Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlet schabowy w sosie śmietanowo-cebulowym. Potrzebować będziemy 4 schaby. Schab mam z kością. Już mam lekko rozbity. Możemy to zrobić za pomocą tłuczka lub ja mam taki gadżet i sobie po prostu rozbijam mięso. Doprawimy solą, pieprzem, kminkiem, obtoczymy w mące, obsmażymy na rozgrzanym tłuszczu. I będziemy jeszcze potrzebować 3 cebule, pokroimy w kosteczkę, 3 ząbki czosnku i szklankę śmietanki 30%. Teraz mięso opruszymy solą, pieprzem z jednej i z drugiej strony. Obtoczymy mięso dokładnie w mące. Tutaj mam 3 łyżki mąki i obsmażymy na rozgrzanym tłuszczu. Jeszcze mięso posypiemy kminkiem. Kminek to są dodatkowe walory smakowe. Tak. I obsmażamy z jednej i z drugiej strony, a później dołożymy cebulę. Dokładnie dociskamy. Mamy mięso oprószone w mące i musimy to tak poukładać i obsmażamy po 5 minut z każdej strony. Tak to wygląda. A teraz kroję cebulę i czosnek w kosteczkę.
Mięso już mam obsmażone. Należy je zdjąć, a na podstałym tłuszczu podsmażę pokrojoną cebulę z czosnkiem. Podsmażam cebulę z czosnkiem. Cebulę już mam zeszkloną. Należy ją doprawić solą, pieprzem. Dodamy niewielką ilość kminku i przełożymy mięso. I całość zalewam śmietanką. Gotujemy 20 minut. Tak to wygląda. Gotujemy 20 minut pod przykryciem. I tak oto schab w sosie śmietanowo-cebulowym mamy gotowy. Sos idealna gęstość. Jeżeli nie lubimy, przeszkadza nam cebula, to należy sos zmiksować. Świetnie smakuje do kaszy, do ziemniaków. I tak oto wygląda schab w sosie śmietanowo-cebulowym. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.